Nadszedł ten moment, że stwierdziłeś, składam wniosek o ogłoszenie upadłości konsumenckiej, ale zupełnie nie wiesz, jak się masz za to zabrać. Podpowiem Ci dzisiaj na tym krótkim spacerze, jak przygotować się do złożenia takiego wniosku. Przede wszystkim przygotuj swoje listę wierzycieli. To jest podstawa, którą musisz zrobić. A więc lista wierzycieli jest dla Ciebie bezwzględnie ważna. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli nie wymienisz któregokolwiek z wierzycieli, którzy na liście wierzycieli powinni się znaleźć, możesz mieć później problemy, ponieważ syndyk zawiadomi wszystkich Twoich wierzycieli, których podałeś, o tym, że jest upadłość, że jest prowadzona upadłość konsumencka i wierzyciele mają obowiązek czy prawo zgłoszenia się do upadłości. Jeżeli tego nie zrobisz, no to oczywistym jest, że ten wierzyciel nie zostanie poinformowany, co dla Ciebie może się okazać później bardzo trudne do wyjaśnienia. No i te skutki tego niepodania tego wierzyciela mogą być dla Ciebie nieprzyjemne, ponieważ wierzyciel będzie mógł po zamknięciu upadłości dochodzić swoich roszczeń, pomimo tego, że ta upadłość konsumencka była prowadzona, ale on nie został powiadomiony, poinformowany. W punkcie drugim przygotuj się solidnie z dokumentacją. Żeby złożyć taki wniosek, to musisz poprzez system KRZ wykazać, że rzeczywiście jesteś osobą niewypłacalną. A więc tutaj z tego wynika też ten czas na złożenie tego wniosku w odpowiednim momencie. Jeżeli na przykład dzisiaj stwierdzasz, że nie jesteś już w stanie pokryć swoich wymaganych zobowiązań, ponieważ brakło Ci Twojego wynagrodzenia, aby pokryć wszystkie raty, to składając w tym momencie ten wniosek, w tym miesiącu, kiedy już nie zapłaciłeś tej pierwszej raty, może być jeszcze troszeczkę za wcześnie. Musiałbyś poczekać, ponieważ wierzyciele musieliby wysłać Tobie albo wezwanie do zapłaty, albo jakieś ponaglenie, tak żebyś mógł to wykazać. Sam BIK czasami nie wystarcza, bo w BIK-u jeszcze nie ma tych informacji dotyczących właśnie tego, że jesteś zadłużony, że nie zapłaciłeś którejś raty. A tutaj musimy wykazać sądowi solidnie, że rzeczywiście nie stać cię jest spłacać tych zobowiązań i na przykład od miesiąca października zaprzestałeś spłaty zobowiązań i już w listopadzie, załóżmy, otrzymałeś pierwsze wezwanie do zapłaty i to już jest dowód, dokument, że nie zapłaciłeś rat. Banki bardzo często wypowiadają umowy kredytowe dopiero po 3 miesiącach i jeszcze próbują z Tobą nawiązać jakiś kontakt, jeszcze wysyłają pracownika banku, aby dogadał się jakoś co do spłaty, abyś mu tą ratę jednak zapłacił. To wszystko jeszcze może być postrzegane przez sąd, że możesz te pieniądze gdzieś zdobyć i możesz te raty spłacać. A więc też sąd może na przykład poprosić Cię o uzupełnienie braków formalnych, w których poprosi Cię o wykazanie Twojej niewypłacalności. Sama umowa kredytowa to nie jest dowód na to, że jesteś osobą niewypłacalną. Natomiast wezwanie do zapłaty, no to już jest dokument i dowód na to, że nie zapłaciłeś raty. Jeżeli jesteś osobą niepełnosprawną, posiadasz jakieś dokumenty medyczne, czy na przykład chorujesz na coś, zwolnili cię z pracy, czy na przykład jesteś na jakimś zasiłku chorobowym ze względów właśnie zdrowotnych, no to oczywiście jak najbardziej wykaż te dokumenty. A więc wszystko to zamieniamy na PDF i wrzucamy to też jako dowody, jako załączniki, które musimy w tym wniosku opisać. Ważnym też jest wykazanie Twoich dochodów. To przede wszystkim musisz skupić się na tym, aby wykazać. Na przykład, jeżeli jesteś emerytem lub rencistą, no to posiadasz dokument potwierdzający to Twoją wysokość emerytury czy renty. Jeżeli na przykład jesteś zatrudniony, no to masz jakąś umowę o pracę, masz jakieś przelewy z wynagrodzenia. To co robisz? No wystarczy, że pobierzesz taki przelew i załączysz go jako załącznik, wykazując na przykład Twoje dochody z 2, 3 ostatnich miesięcy. Jeżeli jesteś natomiast osobą bezrobotną, bo na przykład straciłeś pracę, no to proponuję Ci po prostu przygotować dokument, zamienić go oczywiście na PDF, przygotować dokument, że jesteś zarejestrowany jako osoba bezrobotna. No i najważniejsze, opis Twojej sytuacji życiowej, bo sąd chce wiedzieć, co się wydarzyło, co się zadziało i jak doszło do Twojej niewypłacalności. Co się stało, że nie masz środków na zaspokojenie swoich najważniejszych potrzeb życiowych, że Twoje raty po prostu są tak wysokie, że nie dasz rady ich po prostu spłacić. I powiem szczerze, że niejednokrotnie spotkałam się z taką sytuacją, gdzie jakieś tam firmy, które przejmują te wasze wnioski do przygotowania, tak naprawdę nie opisują tam nic konkretnego, nie ma tam żadnych konkretów, jak doszło do stanu zadłużenia, na co wydałeś te środki, jak powinęła ci się ta noga, że nie jesteś w stanie sprostać tym wymaganiom spłaty tych wierzytelności. To są podstawowe błędy, które Państwo robicie albo zlecając przygotowanie tego wniosku. Zupełnie firmy nie interesują się tym, co się u Was zadziało, ale najważniejsze dla nich jest to, żeby po prostu mieć tego klienta, napisać mu ten wniosek, no bo przecież taki wniosek każdy przysłowiowo głupi potrafi przygotować. Natomiast później, kiedy ogłoszą już tą upadłość i kiedy syndyk czyta sobie taki wniosek, czyta sobie to uzasadnienie, to widzi, On to widzi, że to jest przygotowane przez kogoś, kto tak naprawdę na kolanie zrobił tą upadłość w godzinkę, napisał jakieś 2-3 zdania o tej osobie, kompletnie bez żadnego przygotowania, bez żadnej wiedzy na temat tej osoby, co ona sobą reprezentuje, jakie ma wykształcenie, w jakiej rodzinie żyje, czy ma dzieci na wychowaniu, o jej stanie zdrowia, o jej możliwościach zarobkowych, o tym, jak doszło do tego zadłużenia, dlaczego nie spłaca, co się stało. Nic kompletnie w tych uzasadnieniach nie ma. Przynajmniej w tych, które ja czytałam. Musisz wykazać, co zadziało się w twoim życiu, że stałeś się osobą niewypłacalną. I tutaj będzie bardzo ważne, ponieważ już na koniec, kiedy syndyk będzie przygotowywał plan spłat, będzie sugerował się tym, co napisałeś w uzasadnieniu. I tutaj albo będzie rażące niedbalstwo, albo będzie umyślne spowodowanie niewypłacalności, albo będzie też bez rażącego niedbalstwa. A więc tutaj też będzie to ważne, ponieważ tu sąd ustali, czy syndyk w pierwotnej wersji ustali, jak długi będzie ten plan spłat, czy będzie on do 36 miesięcy bez rażącego niedbalstwa, czy będzie to 80, czy będą to 84 miesiące, a więc ten najdłuższy plan spłat. Ważnym i istotnym również jest przygotowanie kosztów życia. Macie tam Państwo we wniosku taki podpunkt koszty życia. I teraz <laughs> kiedyś czytałam taki wniosek przygotowany przez jakąś tam jedną z firemek, gdzie firma podała niesamowicie wysoką ilość kosztów życia, natomiast dochody tej osoby były o połowę mniejsze niż wysokość tych kosztów życia, co oznacza, że koszty są po prostu zawyżone, natomiast coś tu jest nie tak. Jeżeli podajemy minimalną krajową, że taką na przykład zarabiamy, albo zarabiamy 4000, mieszkamy sami, a kosztów życia mamy załóżmy na 6 czy 7 tysięcy, no to sąd zapyta cię, to skąd ty masz te pieniądze, żeby wszystkie te koszty życia pokrywać? I tutaj też musimy skupić się nad tym, żeby w tym uzasadnieniu napisać, że żyjemy w związku, że mamy dwa wynagrodzenia, że mamy jeszcze 800 plusy, czy jakieś inne zasiłki. To jest dla nas ważne, żeby też nie przekłamywać tego wniosku. Treści zawarte we wniosku o ogłoszenie upadłości, opis twojej sytuacji będzie miał ogromne znaczenie i wyjdzie, czy jesteś prawdomówny, czy zakłamujesz rzeczywistość. A zakłamywanie rzeczywistości może się skończyć tym, że albo dostaniesz bardzo długi plan spłat z bardzo wysoką ratą, albo po prostu sąd cię nie oddłuży, bo samo ogłoszenie upadłości, to, że otrzymujesz postanowienie o ogłoszonej upadłości, nie upoważnia cię do tego, że zostaniesz oddłużony i o tym musisz pamiętać. Twój wniosek musi być przygotowany solidnie, Przede wszystkim musi być tam podana cała prawda o tobie, nie ukrywaj żadnego majątku, nie próbuj uciekać z majątkiem, sprzedawać nagle samochodu, czy darować go komuś. Darowizna w ogóle zostaje unieważniona. Sprzedaż samochodu na przykład, czy jakiegokolwiek majątku do 2 lat zostanie to niestety, jeżeli sprzedałeś samochód, czy dokonałeś jakiejś darowizny i nie minęło te 5 lat, to będziesz przepytywany solidnie przez syndyka, co zrobiłeś z tym majątkiem. Dlatego musisz się też na to przygotować. Nie ukrywaj, bo ukrywanie swojego majątku czy ucieczka z majątkiem skończy się dla ciebie umorzeniem twojego postępowania bez oddłużenia. Także tyle. Myślę, że te informacje są dla ciebie potrzebne, ważne, bo czytając te Państwa wnioski, które sprawdzam, kiedy sobie je przygotujecie, czasami można chwycić się za głowę. Pa!